Of his.
Regulamin frakcyjny. Słuchamy się wyższych rang. Nawet jeżeli jesteś private, musisz słuchać się private dwa i tak dalej. Do szkolenia szeregowych lub rekrutów ma prawo
Dip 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 dip.
tylko oficer, sergeant major of the army i wyżej. Nie zabijamy sojuszników lub swoich kolegów z armii. Nie rozpoczynamy wojny z jakąś frakcją, na przykład kiedy jesteś private, bo zabili mnie, to mają za swoje. Rangi up można dostawać tylko od rangi, która ma ukończoną rangę Sergeant Major of the Army lub oficer. Nie dajemy sobie samemu rang. Nie rozkazujemy na przykład sergeant, kiedy jesteśmy private. Maksymalna ranga
Dip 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 dip.
Peter, it's four in the morning. Come to bed.
osiągalna to lieutenant general. Rangi generalskie można otrzymać tylko od rangi generała. Co do zbiórek. Gdy pada rozkaz zbiórki, żołnierze mają obowiązek ustawić się automatycznie przed oficerem w szeregu, w dłoni trzymając M cztery. Podczas zbiórek nie prowadzimy rozmów na Teamsayu, czacie głównym czy rozmów na kanale głosowym Discord. Odpowiadamy jedynie, kiedy zostajecie zapytani.